Słuchajcie, mega ważna sprawa. Właśnie na podglądzie w moim domku z kamer w banku zauważyłem, że ktoś był w mojej skrytce i coś tutaj grzebał w okolicy banku. Nie zauważyłem jeszcze kto, bo wsiadłem po prostu na konia i tu pojechałem, ale na pewno widziałem, że ktoś tu w okolicy był, więc ja tutaj od razu jestem. Zaczynam nawet bez przywitania, więc lol, no tutaj naprawdę gruba sprawa. Boję się, że coś mógł ukraść z banku. Czekajcie, tu jest nick. Nie wiem, nie widzę niku, bo nie mam Optifine'a, ale idziemy. Poczekajcie, może bardziej go zaskoczymy. Wezmę od razu miecz do ręki i tylko trzeba po cichu wejść. Drzwi są zastawione, więc ktoś to sprytnie robił, ale widać, że... Poczekajcie, może inaczej zróbmy. I jeszcze wam tego nie pokazałem, ale tutaj widziałem dziurę. Tu jest dziura, widzicie? Tu jest dziura. Ktoś mógł tutaj robić jakiś skok normalnie, więc ja wbiję od góry, tak jakby się ktoś nie spodziewał, żeby tutaj wbijać. I... No trzeba będzie tutaj... Ej, nie! Czy on bije Henka? Nie pozwolę mu na to. Wbijamy! Na ziemię! Na ziemię!
Ej!
Na ziemię, proszę, na ziemię.
Ej, spokojnie, spokojnie, gościu, gościu!
Do ściany podejść, do ściany podejść.
Spokojnie, spokojnie!
Zostawić, zostawić wszystko. Dobra. Czy wszystko jest okej tutaj? Nie odchodź od ściany, nie odchodź. Nie odchodź. Ej, ej, bo ja cię mogę zabić.
Ej, stary, nie bij mnie, nie bij mnie, zaraz umrę.
Wróć. Wróć tam. Elvis, co ty robisz w moim banku? Przecież ty nie masz pozwolenia tu, żeby wchodzić.
Stary, ale znalazłem, że jest taki fajny pokoik, no i pomyślałem, a sobie tam wejdę, patrzcie, a tu jest jakiś gościu.
No. Fajny pokoik, fajny pokoik, We fajnym banku, co nie? No, kto ci pozwolił tu wchodzić? Nie masz przywileju nawet, żeby tu wchodzić, więc...
Wiesz co, gadałem sobie z Henkiem i go tak lekko przekupiłem.
No, ej, ej, poczekaj, sprawdzam skrzynki. Czy tutaj wszystko jest okej? Dobra, tu jest okej, tu jest okej, tu jest okej. Tu jest okej, bo ja wypłacałem też trochę tego, więc tu się zgadza. Elvis, co ty tu robiłeś? Wytłumacz. Wytłumacz, bo ja chyba zaraz pójdziemy na komisariat i pójdziesz do więzienia.
Chyba raczej z nim, bo on mnie chciał pobić.
Ale on jest tutaj właśnie po to, żeby ciebie pobić. On może ciebie chciał oszczędzić bardziej. Elvis.
Stary, ja ci gwarantuję, że ja jestem niewinny.
Nie, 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 nie.
Serio, nic nie zrobiłem.
Ja, no, ale to chcę, dobrze. A wiesz, co jest najważniejszą rzeczą?
Co?
Wszystko jest nagrane na kamerze, która jest ukryta o tu.
Nie.
O tutaj.
Nie mów.
No właśnie, nic nie chciałeś zrobić.
Typie. Czemu ty masz kamery w banku? No, dobra, stary, mam pomysł. Może ja cię po prostu przekupię, co masz?
Nie, nie, nie masz nawet co...
Masz, masz, elo.
Nie, nie, stój, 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 stój.
Nic się nie stało, nie?
Wróć tam, wróć tam. Jeszcze nie skończyliśmy śledztwa tutaj dokładnie. Ej, co ty robisz w ogóle? Co ty w ogóle tu robisz?
A ja mam tutaj taką tajną bazę, gościu, zobacz.
No, nie wierzę.
<laughs> Zrobiłem ją sobie.
Nie wierzę. Ty tu nawet kopiesz sobie pod bankiem. Kto ci na to pozwolił?
<laughs> Ja mam immunitet.
Kto ci pozwolił? No. Nie masz właśnie i gdybyś to sobie wykupił wszystko, żeby wejść tutaj, mieć pozwolenie w ogóle, żeby tu wejść, to spoko, ale ty nie masz.
No stary, ale ty chyba trochę przesadzasz. Ja się tutaj przecież nic nie stało, stary.
Ale ja ci nie wierzę.
Stary, z Henkiem się dogadaliśmy, nie Heniek?
Weź go nie bij. Weź go nie bij, to Dobra.
Stary, ale my tak po przyjacielsku.
Elvis, chodź ze mną. Chodź ze mną.
Ale czego ty chcesz ode mnie, stary?
Chodź ze mną.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało.
<laughs> Haha, mój przycisk.
Dobra, chodź. Te drzwi trzeba będzie naprawić. Wszystko... Wiesz, ile takie drzwi żelazne kosztują?
Okej, już nie ma.
Wiesz, ile to odbudowa tego kosztuje?
No i ileś około 30 zł.
No właśnie.
Ale stary, ja ci tego nie dam w życiu.
No dobrze. No to chodź za mną, chodź za mną. Na razie chodź.
Ale czego to nie chcesz? Ale czego ty to nie chcesz?
A wiesz, ile kosztuje taki filar?
Gościu. Uuu!
Taki filar jak ten, który wysadziłeś.
Uuu! A to nie moja robota.
Ty to wysadziłeś, ty to wysadziłeś.
To ja? A masz jakiś dowód?
Mam dowód.
Masz dowód?
Tu jest kamera.
No. Czemu ty masz wszędzie kamery, typie?
Tu. Bo ja podejrzewałem, że Heniek może mnie okradziać, ale teraz ja mam 100%, że to ty byłeś, więc no.
<laughs> Stary, wiesz co, bo ja sobie nagrywałem odcinek, na którym właśnie to znalazłem i to przeglądałem.
Co? I nawet nic nie mówisz.
Tak.
Nawet nic nie mówisz. No.
Ja sobie skrzynki otwierałem i ty myślałeś, że to był Heniek.
Przecież gdybyś mnie poprosił, wykupił pozwolenie za nawet jakąś znikomą ilość złota, to ja bym mógł cię oprowadzić po tym całym Ale teraz to się nie liczy, bo gościu, to są uszkodzenia warte kilka tysięcy nawet.
Może być? Typie! Ale ja mam to gdzieś, typie. Ja stąd idę.
No dobrze, nie, nie idziesz, nie idziesz. Stój, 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 stój.
Nie no.
Dobra, dobra, idziemy w tym momencie na komisariat. On mnie nie słyszy. Idziemy na komisariat. On jeszcze nie wie. Ja idę już do szeryfa. On uszkodził. Ja wszystkie pozwolenia już sobie legalne. Wszystko w banku jest już legalne. Załatwiłem. Może jednego nie ma, ale to jest już takie, że to jest nieistotne. Naprawdę, wchodzę już tutaj i idziemy do szeryfa. Jeżeli... Dobra, jest mój koń chociaż, jest mój koń chociaż naprawdę, co ten gość robi, to ja nie wiem, ale... A, dobra, idziemy do szeryfa. Oby tylko on tutaj był, bo jak nie, to jakaś lipa. Ja muszę... Co tu robi Elvis? Co tu robi on?
Dzień dobry. Dzisiaj pełnię funkcję komisarza. Zapraszam do pana, zapraszam tutaj pana.
Dobrze, już jeszcze podszywanie się pod ważną osobę.
Nieprawda. Proszę tutaj wejść.
Wszystko jest nagrane na filmiku.
Siadaj na miejscu, siadaj. To masz na swoje usprawiedliwienie. Elvis mi wszystko powiedział, wszystko.
Dobra, dobra, robimy to tak. Może nawet do Maćka pójdziemy sobie w tym momencie. On się próbuje podszyć. Ja nie wiem, czy go do więzienia nie wsadzić. A, o kurde, nie wyciszyłem się.
Elo, stary, czy ty mi grozisz?
Nie, wiesz co? Gościu, ja jadę chyba do Maćka, albo wprost po prostu poczekam tutaj nasze... Nie bij konia, nie bij konia, jeszcze...
Jeszcze tego mało. Dobra, nie no, naprawdę, zobaczcie sami. Tutaj są uszkodzenia. No, taki kwarc jak ten tutaj sprowadzany. To jest sprowadzany kwarc, rozumiecie? On nie jest tanią rzeczą. Tutaj jeszcze... No, ty, czy... No ciebie w końcu już pogrzało chyba, naprawdę. Naprawdę, ty już przesadzasz. Nie dość, że mi to uszkodziłeś, wysadziłeś bombę.
Witam w banku.
Wysadziłeś bombę.
Ej, panie, ale co pan tu robi, panie? W kodeksie karnym jest napisane, że nie wolno przyprowadzać do banku zwierząt. Tak jest napisane.
Ale to jest mój własny bank.
Ale mnie to nie obchodzi.
Dobrze, nie. Nie wytrzymuję z nim. Elvis, wiesz co?
Ej, czekaj, czekaj. Stary, posłuchaj mnie.
Wiesz co? Jedziemy do szeryfa.
Ej, stary, dogadamy się, dogadamy się.
Nie, nie dogadamy się.
Mam złoto, stać mnie!
Poczekaj, a ile masz tego złota?
A ile by pan chciał?
No i poczekaj, poczekaj. Ej, zejdź z konia, to po pierwsze.
No.
Chodź ze mną, chodź ze mną.
No dobrze.
Musimy to oszacować dobrze. Musimy to oszacować. Czy ty wiesz, co to jest tutaj? Czy ty No...
A! To jest tam jakiś blok głupi, nic nie warty.
Wiesz, ile to jest warte?
5 złota.
Widzisz swój cały domek?
5 złota max. Jest piękny.
No. Nie licząc podziemi, to on na pewno jest warty tyle, co ten jeden, co odbudowa tego kawałka. Ty nie masz pojęcia, ile to kosztuje.
Aha, jasne. Niby to jest zwykły blok, jakiś tam biały, nie, ja nawet nie wiem, co to jest.
Ty nie wiesz, co... Masz próbkę. I nie, postawię ci to.
Ha, ha, ha.
No co ty? Jeszcze jeden?
<laughs>
Wiesz... Nie, nie, nie. Jak...
Poczekaj, ale ja mam pieniądze, stary, ja mam pieniądze.
Z 5 staków złota?
Ile chcesz? 5 staków złota, ty czekaj. Skoro jest Enderman, tu jest Enderman, czekaj, Enderman gdzieś tu jest.
Ale ty się tu włamałeś, wiesz?
Tu jest Enderman.
To jest moja własność. To jest własność banku.
Mam to gdzieś. Sam jesteś
Ej.
w banku. Oddawaj perełkę, oddawaj ją!
Nie, nie. Ona nie jest twoja, dobra.
Oddawaj ją! Zabiję cię! Zabiję cię!
Dobra, to zabij mnie, a ja pójdę z tym do prokuratury. I co wtedy?
Ale ej, serio, kupię ją za steki.
Ja jej nie chcę, ci nie oddam.
Nie, nie,
Ona była w moim banku, to jest mój teren.
ale ja ją kupię, ja ją kupię.
Nie.
No, stary, daję stak złota.
Ile masz złota wszystko?
Stak złota. Stak tylko mam, bo jestem biedny.
Nie, ja ci te... Nie, nie, nie ma szans. Ty mi tu zbyt uszkodziłeś. Więcej musisz dać, jeżeli...
Mam stak i 9.
Masz odłożyć ten blok.
No dobrze.
Jeszcze chcesz uszkadzać bank.
Nieprawda, ja tutaj nawet ci chodnik zrobię.
Zostaw. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Naprawdę.
No, stary, dogadamy się.
Gościu.
Dobra, stary, koniec. Dam ci pieniążki, a ty mi dasz spokój, okej? Ej, tu jest jakiś zamachowiec, lol, dron.
Dobra. To jest dron, który ciebie tutaj patroluje. Ja go wysłałem tutaj celowo, widzisz?
Ale on ma mało HP.
Dobra. No co ty robisz? Zejdź z mojego konia.
Hehe.
On nie...
A patrz teraz to. Patrz teraz, jak go tu dron uderzy.
Ło, nie działa, okej. Dobra, stary, ale tak,
Co za koleś, co za koleś.
chodź się rozliczymy, chodź za mną, chodź za mną.
No dobra. To nie wiesz, jak to jest drogie.
No chodź, stary.
Ja ci... Dobra, zróbmy o tak.
Nie obchodzi mnie to.
Dasz mi to złoto, ale musisz to z własnej ręki odbudować. Tu swoje szkody musisz naprawić.
Ale kiedyś, tak, kiedyś.
Nie mówię, że dzisiaj, nie na tym odcinku, co teraz nagrywam, ale ogółem będziesz musiał mi to naprawić.
No spoko, stary, no spoko. A więc tak, dam ci tego tyle, proszę bardzo, dam ci tego tyle.
Ty sobie jaja robisz?
Nie, jestem bardzo poważnym człowiekiem.
Dobrze, to wiesz, że złożenie samego wniosku na ciebie więcej, za więcej bym dostał po prostu z tego. Nie, ja idę tam.
No to po co go zgłaszać? Stary, poczekaj, ja mam tego więcej, ja mam tego więcej.
No. No, ja tam tak i tyle. Najmniej ile mogę się zgodzić.
No, masz tyle jeszcze, no masz tyle jeszcze. I konia w gratisie mi dajesz.
Ale ja nie dostałem nic, ty mnie próbujesz oszukać.
<laughs> Stary, kim ty jesteś, żeby mi mówić, co mam robić?
Dobra, dobra, to zróbmy tak. Ty sobie weźmiesz tego konia, ja sobie wezmę twojego, elo.
Nie! Nie ma szans. Mój symbol.
No to zostaw mojego, no. Jeszcze kombinuję zbyt.
Dobra, stary, dobra. Dam ci ewentualnie jeszcze tyle i sobie idę.
Nie, 48. Za 48 jestem w stanie się zgodzić, żebym ci odpuścił, ale to po prostu za to, że ciebie lubię.
Masz tyle, masz tyle.
I naprawdę przesadziłeś grubo.
Dam ci tyle. O, patrz, samochód jest, ej, gościu, chodź tutaj, gościu, chodź tutaj, gościu, chodź tutaj. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, tutaj jestem, tu jestem.
O, ja cię.
No chodź do mnie, chodź do mnie, do banku idziemy, do banku idziemy. Kurczę, no było tak blisko.
Ale wiesz, że gdybyś go sprowadził, to jeszcze więcej byś musiał zapłacić, więc
Nieprawda, no. Jestem niewinny. Masz jakiś dowód?
mam filmik, kamerę, wszystko mam.
No, kamery, kamery.
I pamiętaj, coś przeskrobiesz, ja to mogę uaktualnić.
No, dobra, ja sobie stąd idę, stary. Dobra, a więc ustalmy tak, dam ci, ile masz złota?
48.
Dam ci jeszcze 16, stary, i ja stąd uciekam, okej? Ustalimy tak? Bo się serio mega śpieszę, okej?
Jedna rzecz, ale pamiętaj, musisz to odbudować. Jak nie odbudujesz, to...
Dobra, gościu, pan gumę, odbuduję, odbuduję.
Dobra, dzięki.
Dziękuję panu bardzo za interes.
Dobrze, dobrze, to kto zrobił ten tutaj coś się włamywał? O co chodzi? Bo nie rozumiem.
Ja nic nie pamiętam. Dziękuję panu bardzo, do widzenia.
No ja też nie pamiętam, ale proszę zostawić konia.
A! Elo!
Elo? Dobra, wyciszam się. Kurde, co za koleś? Ja tutaj naprawdę miałem mega lipę od czegoś takiego. Ja tu się staram. On wchodzi do tego banku. Dobra, uznajmy, że go nie widzę, ale jak coś on tu wykombinuje, to naprawdę... Ja po prostu, może, że zapomniałem teraz, ale ej, nie mówcie, że on chce coś podpisywać. Dobra, udajmy, że pojadę na chwilę i ja tu wrócę. Jak on tu coś będzie nadal robił, to ma lipę, ale to totalną, bo wtedy to do Abry idę jutro i on może będzie myślał, że ja już zapomniałem, wszystko spoko, spoko, a tak naprawdę ja...
Co? On... Dobrze, no to jutro chyba Elvis już będzie siedział w więzieniu, nie? No niestety, trzeba będzie go wsadzić do więzienia, bo no tak się nie robi. No, będzie z Maćkiem sobie siedział w więzieniu. Ech, dobra.
Co pan tu robi?
Tak, dokładnie.
Co pan tu robi?
Dokładnie.
Co pan tu robi?
A, dobra, wszystko tu jest zostawione.
Ej, o co tu chodzi?
Ja będę cicho.
Panie!
Ty możesz powiedzieć, co zrobiłeś właśnie.
Ale ja chcę tylko wziąć kredyt. A co ja zrobiłem złego? Co jest tym złego? Po to jest bank, żeby móc sobie wziąć pożyczkę, kredyt, czy coś w tym stylu.
No to na coś takiego... Ale czy pan widzi? Nie, proszę podejść, panie Elvis. Niech pan podejdzie do okna. Czy ty widzisz? Kolejną rzecz niszczysz w moim banku.
Masz schabik za to. Nic się nie stało.
No, podejdź do okna. Widzisz, co tutaj jest? Widzisz, że jest noc?
Co tutaj jest? Pokaż. No, jest noc.
Bank jest nieczynny o tych godzinach.
A, o to chodzi, a ja chciałem sobie sam to złotko wziąć.
Co? Ale ty nie masz do tego pozwolenia.
No bo tu jest, ale zobacz, tutaj jest całe złoto, które chciałem sobie wziąć.
Ale ja ci tego nie dam, nie ma szans nawet.
Czemu nie?
Nie ma takiej opcji.
Czemu nie?
One nie... To jest logo banku.
Ale mnie to nie obchodzi.
Ale wiesz, jest Abra.
No dobra, stary, wiesz co, koniec. Czemu to jest 8 płaszczek?
Dobrze, dobrze. A ty wiesz, jakim Abra jest urzędnikiem?
Nie, dobra, stary, wiesz co?
Chyba wiesz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem płaszczek, 9 płaszczek.
No właśnie.
Ile ty masz dronów, ty dobra, wiesz co? Powiem ci tyle. Za wszystko cię bardzo przepraszam, dziękuję, do widzenia, elo.
Dobra, chyba poszedł w końcu, ale naprawdę to jest przesada. Ja ci założę, że on nie będzie chciał mimo wszystko odbudować tego, że się umówiliśmy. Dobra, odbuduję, odbuduję. On będzie pewnie wsadzony jeszcze do więzienia za takie zachowania, ale to jeszcze zobaczymy, nie wiem. Ja na razie tutaj będę chyba musiał przymknąć na jakiś czas bank, żeby go odbudować, bo więc, kurde, nie mam tabliczek, żeby go zamknąć na ten moment, ale na pewno takie coś będzie tutaj musiało być dane. Ja w tym momencie jadę jeszcze do Elvisa, sprawdzić, czy on dotarł do domu, czy nie poszedł sobie gdzieś indziej. Jeżeli go nie ma w domu, oj, oj, ja mu dobrze nie życzę wtedy. Czy on jest w domu? Zastukam, może Panie Elvis, halo? Halo, czy on śpi? Ej, on śpi, on śpi. Ej, to będzie śmieszne. Ej, podejdźmy, nie wierzę. Kurde, nie powinienem tu jeść, bo on może mnie usłyszeć. Ej.
On tutaj śpi. Co za koleś, on tutaj śpi. Dobra, ja stąd idę. Myślałem, że on tutaj będzie coś kombinował, ale on serio poszedł spać. Już wstaje dzień, więc tutaj on na pewno zaraz będzie wstawał. No a ja jadę stąd i myślę, że w taki sposób będziemy kończyli ten odcinek. Naprawdę. O, mega dużo się tu działo, ale no cóż, tak bywa. Jak już na całe szczęście dogadałem się z Elvisem na ten stak złota, że nic nie powiem, ale zobaczymy. Jak on jeszcze coś będzie knuć, ja wrócę i no załatwimy sprawę już tym razem w tym budynku, więc no trochę gorzej. No to byłoby już na tyle. Ja byłem Agentix, no i cześć.